Sołtys Stawisk Dorota Domaracka nie kryje swojego zadowolenia, że w końcu spełniły się marzenia mieszkańców i mają swoje własne miejsce do spotkań i integracji, którego tak bardzo im brakowało.
Remont świetlicy wiejskiej w Stawiskach trwał od jesieni 2013 roku. Zakończony został w maju 2014 roku. Dofinansowanie z Urzędu Marszałkowskiego Województwa Dolnośląskiego otrzymaliśmy w wysokości 300 tysięcy złotych. Natomiast z Urzędu Miasta i Gminy ze środków własnych świetlica została dofinansowana w kwocie 191 900 złotych.
Integracja mieszkańców Stawisk zaczęła się już przed otwarciem samego obiektu, co dobrze rokuje na przyszłość. We wsi, gdzie nie ma szkoły, kościoła i sklepu, świetlica wiejska będzie jedynym miejscem spotkań mieszkańców.
Udało się wyremontować tą świetlicę. Kwota niebagatelna, bo blisko pół miliona złotych. Przypomnę, że dotowane to w 75% ze środków Unii Europejskiej. Udało się wyremontować tą świetlicę. Świetlicę, która tak naprawdę od wielu lat nie żyła. Tu niewiele się działo, zimno, brudno, podniszczona, cieknący dach. W tej chwili mamy obiekt nowoczesny, naprawdę XXI wiek i myślę, że mieszkańcom będzie to służyć.
Nowa świetlica z pewnością będzie sprzyjać organizacji życia na wsi. Tego w Stawiskach do tej pory brakowało. Od zawsze zimny budynek stał się ciepłą świetlicą, w której zapanował przyjazny klimat.
Po oddaniu do użytku wielu świetlic po remontach widać, że są one bardzo potrzebne. Stały się takimi centrami kulturalnymi i społecznymi tych małych społeczności wiejskich. Nie tylko praca Strzegomskiego Centrum Kultury jakby aranżuje tutaj życie tej świetlicy. Widać, że społeczność wiejska spotyka się tutaj, dzieje się wiele imprez takich właśnie małych, prawda, takich dla społeczności wiejskiej, jak dożynki, jak imprezy okolicznościowe. Więc myślę, że to jest krok w kierunku właśnie tych małych społeczności.